Szanowni Państwo, dobry wieczór. Otwieram zwołane na podstawie artykułu dwudziestego ustęp drugi Regulaminu Sejmu pierwsze posiedzenie Komisji Śledczej do zbadania legalności, prawidłowości oraz celowości działań, a także występowania nadużyć, zaniedbań i zaniechań w zakresie legalizacji pobytu cudzoziemców na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej w okresie od dnia dwunastego listopada dwa tysiące dziewiętnastego do dnia dwudziestego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Porządek dzisiejszego posiedzenia przewiduje wybór prezydium komisji, przewodniczącego oraz zastępców przewodniczącego. Zgodnie z artykułem sto sześćdziesiąt trzy a ustęp jeden Regulaminu Sejmu uchwały komisji zapadają większością głosów w obecności co najmniej jednej trzeciej liczby członków komisji. I teraz zwracam się do sekretariatu, czy na podstawie listy, na podstawie listy obecności członków komisji stwierdzam kworum. Przypominam, że komisja na podstawie artykułu dwudziestego ustęp trzeci Regulaminu Sejmu powołuje i odwołuje członków prezydium w głosowaniu jawnym większością głosów. Głosowanie jawne odbywa się przez podniesienie ręki i obliczenie głosów przez sekretarzy komisji. Głosowanie przeprowadzimy według zasady: kto jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał od głosu. Wybór zostanie dokonany, jeżeli kandydat na daną funkcję uzyska zwykłą większość głosów, to znaczy więcej głosów za niż przeciwnych. Głosy wstrzymujące się nie są brane pod uwagę. Przystępując do wyboru przewodniczącego komisji, zwracam uwagę, że w przypadku zgłoszenia większej liczby kandydatów uzyskanie przez pierwszego w kolejności kandydata zwykłej większości głosów spowoduje jego wybór na przewodniczącego komisji. Głosowanie na pozostałe kandydatury stanie się bezprzedmiotowe. Czy powyższe zasady głosowania i wynikające z nich konsekwencje są dla wszystkich Państwa posłów jasne? Dziękuję. Nikt z posłów wątpliwości nie zgłosił. Proszę zatem o zgłaszanie kandydatur. Pan poseł Marek Sowa.
Panie Marszałku, panie posłanki, panowie posłowie, chciałbym zgłosić na funkcję przewodniczącego naszej Komisji Śledczej pana posła Michała Szczerbę. Pan poseł pełni funkcję posła na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej od dwa tysiące siódmego roku. To już jego piąta kadencja, ale myślę, że w szczególności w ostatniej kadencji dał się poznać jako osoba niezwykle zdeterminowana do wykrywania wszelkich nieprawidłowości, no głównie w administracji rządowej kierowanej przez rząd Prawa i Sprawiedliwości. I myślę, że to jego doświadczenie jest jak najbardziej zasadne, aby mógł poprowadzić pracę tej komisji.
Bardzo dziękuję panu posłowi Markowi Sowie za przedstawienie kandydatury.
Czy pan poseł Michał Szczerba wyraża zgodę na kandydowanie?
Tak, panie marszałku, przyjmuję tę propozycję i wyrażam zgodę na kandydowanie.
Bardzo dziękuję. Jak widać, zgłoszona została tylko jedna kandydatura na funkcję przewodniczącego komisji. Przystępujemy zatem do głosowania. Kto jest za wyborem na funkcję przewodniczącego komisji? Proszę bardzo.
Szanowni Państwo, nasze środowisko polityczne, głosując za powołaniem tej komisji śledczej, dało również jasny sygnał tego, iż zależy nam na tym, żeby procedowanie w tej sprawie było procedowaniem jak najbardziej sprawnym, jak procedowaniem, które przyniesie szybkie wykazanie tego, iż kłamstwo wizowe było tym, co miało posłużyć ówczesnej opozycji do zarówno atakowania ówczesnego rządu, jak i do przykrywania paktu migracyjnego, przykrywania naszego zdecydowanego sprzeciwu dla tych działań podejmowanych w ramach Unii Europejskiej. Jak widać w wydarzeniach ostatnich kilkudziesięciu godzin, te próby przykrywania tych działań ze strony Unii Europejskiej trwają nadal. One swoje źródło miały właśnie w trakcie kampanii wyborczej. Niemniej tak jak zależało nam na tym, aby rozpatrywanie wszelkich wątpliwości odbywało się sprawnie i w pełnej transparentności, tak samo teraz przekazujemy warunkowy kredyt zaufania dla tej zgłoszonej kandydatury.
Bardzo dziękuję panu posłowi. Chcę zapewnić, że nie będzie zbędnej zwłoki, jak zresztą termin naszej komisji wskazuje, aby komisja ta rozpoczęła pracę. Rozumiem, że wystąpienie pana posła nie było w kontekście zgłoszenia jakiejkolwiek innej kandydatury, tylko wyrażenia warunkowej, można powiedzieć, warunkowego poparcia dla kandydatury pana Michała Szczerby, pana posła.
Panie marszałku, no znamy dokonania, no każdy może je oceniać. My je oceniamy bardzo krytycznie, ale uznajemy, jesteśmy demokratami, uznajemy, że większość sejmowa powinna mieć w tej komisji swojego przewodniczącego. Nie będziemy zachowywać się jak większość sejmowa, która mimo że nie chce przyjąć na przykład marszałka Sejmu czy marszałk, wicemarszałków Sejmu czy wicemarszałków Senatu, my jesteśmy demokratycznym ugrupowaniem, więc jeżeli taka kandydatura została zgłoszona, co do której mamy potężne wątpliwości, ale szanując demokrację, szanując prawo większości do wskazywania przewodniczącego, którego państwo nie szanujecie chociażby w prezydium Sejmu, my warunkowo, przy tych założeniach, o, której, o których pan poseł Milewski mówił, Poprzemy tę kandydaturę, tak samo jak głosowaliśmy za powołaniem tej komisji, bo mamy czyste sumienia i czyste ręce.
Dziękuję bardzo. Jak pan poseł widzi, duch demokracji czuwa nad naszym posiedzeniem. Nie ograniczam wystąpień nikomu, aczkolwiek no, jeszcze, jeszcze pan poseł, tak?
Jeżeli mogę, jeżeli mogę, panie marszałku, bardzo dziękuję, panie marszałku, za to, że pozwoli nam się pan wypowiedzieć w sposób kompleksowy. Ja mam nadzieję, że ta, te, te nasze głosowanie, warunkowe głosowanie za panem posłem Szczerbą też uzmysłowi panu posłowi Szczerbie, że stanowisko przewodniczącego jest poważnym stanowiskiem i też posiedzenia Komisji Śledczej będą prowadzone w sposób poważny, rzetelnie, a dotychczasowe działania, jak powiedział pan poseł Bogucki, pana posła Szczerby niestety nie dawało takiej rękojmi, ale mając na względzie to, co powiedział pan również poseł Milewski, że nie mamy nic do ukrycia i chcemy obnażyć te kłamstwo wizowe, które politycy Platformy Obywatelskiej e, wtłoczyli w obieg medialny w czasie kampanii wyborczej, będziemy też chcieli zgłosić swojego kandydata na wiceprzewodniczącego, ale to za chwilę.
To oczywiste jest, nie ma co do tego żadnych wątpliwości.
Dziękuję pięknie.
Prosiłbym także u wszystkich uczestników, nie parlamentarzystów, o zachowanie spokoju, abyśmy mogli dalej procedować. Proszę bardzo, pan poseł Mulawa, przepraszam.
Mulawa. Uważamy, że tylko Konfederacja jest, jest partią wiarygodną, ugrupowaniem wiarygodnym w kwestii migracji, jednakże zdajemy sobie sprawę z arytmetyki i poprzemy kandydaturę zgłoszoną wcześniej.
No więc w takim razie przystąpimy do głosowania, choć wynik tego głosowania wydaje się oczywisty. Zatem kto jest za, wybór, za wyborem na funkcję przewodniczącego komisji pana posła Michała Szczerbę? Proszę o podniesienie ręki. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Stwierdzam, że zresztą poprosimy sekretariat, aby to zostało także utrwalone.
Dziesięć głosów za, nikt nie był przeciw, jeden głos wstrzymujący.
Stwierdzam, że przewodniczącym komisji został wybrany pan poseł Michał Szczerba przy dziesięciu głosach za, zero głosów przeciw oraz jednym głosie wstrzymującym się. Gratuluję, panie przewodniczący, wyboru. Przystępujemy obecnie do wyboru zastępców przewodniczącego komisji. Komisja Śledcza liczy jedenastu głos, jedenastu posłów.
W międzyklubowych ustaleniach postanowiono, iż komisja będzie wybierała dwóch zastępców przewodniczącego. Przystępujemy zatem do zgłaszania kandydatur. Pan przewodniczący Michał Szczerba.
Panie Marszałku, dziękując za wybór na funkcję przewodniczącego Komisji Śledczej, chciałbym zaproponować kandydaturę pana posła Marka Sowy na stanowisko, na funkcję wiceprzewodniczącego Komisji Śledczej do spraw zbadania afery wizowej. Pan Marek Sowa jest, pan poseł Marek Sowa jest posłem od trzech kadencji, jest państwowcem, ale również jest samorządowcem. Pełnił funkcję między innymi marszałka województwa małopolskiego. Jego wiedza, doświadczenie będą bardzo potrzebne w pracach tej komisji. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję panu przewodniczącemu. Czekam na kolejne kandydatury. Bardzo proszę.
Panie Marszałku, ja bym chciał zgłosić kandydaturę pana posła Daniela Milewskiego, posła trzech kadencji, prawnika, doktora nauk prawnych, eksperta od spraw międzynarodowych, wieloletniego członka Komisji Spraw Zagranicznych, Komisji do Spraw Unii Europejskiej. Będzie to jedyny przedstawiciel w prezydium, który posiada wiedzę, kompetencje w zakresie prawa. Wydaje mi się, że takie kompetencje są niezbędne w prezydium Sejmu, więc dlatego w, w komisji, dlatego też w pełni rekomenduję kandydaturę i zgłaszam kandydaturę pana posła Daniela Milewskiego.
Bardzo dziękuję. <clears throat> Szanowni Państwo, w związku z...
Czy mógłbym poprosić?
Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo. Chcę powtórzyć niejako to, co mówiłem, kiedy wypowiadałem się o przewodniczącym. Mamy różne poglądy, niemniej, niemniej chyba każda z koleżanek i kolegów z tej komisji będzie w stanie potwierdzić, że kwestie migracyjne bardzo mocno leżą na serca, sercu przedstawicielom Konfederacji i jesteśmy, powtarzam, najbardziej wiarygodnym ugrupowaniem, jeżeli chodzi o kwestie migracyjne. I niestety tak to wygląda, że jestem jedynym przedstawicielem i chciałbym zgłosić siebie jako wiceprzewodniczącego.
Najczęściej w tego typu uzgodnieniach międzyklubowe uzgodnienia obowiązują, ale też nie jest zasadą, że zawsze tak jest. Zatem pan poseł Mulawa zgłosił się sam jako kandydat na wiceprzewodniczącego i bezzasadne jest pytanie, czy pan wyraża zgodę na kandydowanie. Już.
Pan poseł Piotr Kaleta.
Bardzo dziękuję, panie marszałku, Wysoka Komisjo. To ponieważ idąc niejako takim prawem serii, to ja bardzo bym chciał, żeby w takim razie pan poseł powiedział nam coś o sobie, przedstawił się, bo właśnie tak poprzedni kandydaci byli przedstawiani, coś mniej więcej o nich wiemy, niektórych już żeśmy znali. Także, a ponieważ pan poseł Mulawa chyba jest po raz pierwszy parlamentarzystą, po raz pierwszy również zasiada w takiej właśnie komisji, w związku z tym bardzo prosimy o jakiś krótki życiorys.
Więc teraz, panie pośle, kandydacie na funkcję wiceprzewodniczącego, prosimy o kilka minut autopromocji.
Myślę, że kilka minut nie będzie. Jestem, nazywam się Krzysztof Mulawa, jestem posłem Konfederacji. Pierwszą kadencję mam przyjemność zasiadać w parlamencie. W środowiskach narodowym działam od sześciu lat. Sześć lat działalności w środowisku narodowym jako prezes struktur, obecnie prezes struktur Ruchu Narodowego na, w okręgu, okręgu mazowieckim. Jestem członkiem Zarządu Głównego Ruchu Narodowego, a także członkiem Rady Politycznej Ruchu Narodowego. Znajduję się również w takiej wewnętrznej komisji, zespole migracyjnym w naszej partii. Jestem osobą, która od trzynastu lat związana była z dużą branżą produkcyjną, farmaceutyczną, produkcyjną leków, soczewek kontaktowych i, i produktów leczniczych. Mam doświadczenie na rynku polskim zarówno, ale także jako osoba zarządzająca kwestiami cen na rynku europejskim. Wydaje mi się, że to są główne kwestie, które chciałbym przekazać szanownej komisji. I jeszcze może nadmienię, że to jest takie wewnętrzne ustalenie dwóch wiceprzewodniczących. Jeżeli będziecie, szanowne koleżanki i koledzy, to bardzo będzie mi miło, że uszanujecie również tą trzecią osobę, bo to jest nasza wewnętrzna kwestia do porozumienia.
Bardzo dziękuję. I szanowni państwo posłowie, w związku ze zgłoszeniem większej liczby kandydatów głosowanie na każdą kandydaturę odbywa się zgodnie z ogólnymi regułami, to znaczy wybrani zostaną ci kandydaci, którzy uzyskają kolejno zwykłą większość głosów, więcej głosów za niż przeciwnych. Od momentu wyboru takiej liczby zastępców przewodniczącego, jaka została ustalona przez komisję, głosowania nad pozostałymi kandydaturami nie przeprowadza się. Proponuję, aby głosować nad kandydatami w kolejności alfabetycznej. Zatem jako pierwszą kandydaturę przegłosujemy pana posła Daniela Milewskiego. Kto z państwa posłów jest za tym, aby pan poseł Daniel Milewski został wiceprzewodniczącym komisji, proszę o podniesienie ręki.
Proszę sekretariat o podanie wyniku. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dwóch.
dziewięć głosów za, nikt nie był przeciw, dwa głosy wstrzymujące.
Dziękuję bardzo. Przystępujemy, czyli pan poseł Daniel Milewski tym samym został wybrany wiceprzewodniczącym. Gratulujemy panu posłowi bardzo serdecznie. Głosujemy kandydaturę pana posła Krzysztofa Mulawy. Kto jest za tę, tą kandydaturą? Proszę o podniesienie ręki. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Proszę sekretariat o podanie wyników.
Trzy głosy za, sześć przeciw, dwa wstrzymujące.
Stwierdzam, że pan poseł Mulawa nie uzyskał wystarczającej liczby głosów. Przystępujemy do kolejnego głosowania. Kto jest za tym, aby wiceprzewodniczącym komisji został pan poseł Marek Sowa? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Proszę sekretariat o podanie wyników.
dziewięć głosów dwa, dziewięć, Boże, dziewięć głosów za, zero przeciw, dwa wstrzymujące.
Stwierdzam zatem, że pan poseł Marek Sowa został wybrany wiceprzewodniczącym komisji. Na tym kończymy głosowanie. Gratuluję panom wiceprzewodniczącym. Przypominam jeszcze raz, że zastępcami przewodniczącego pana posła Michała Szczerby zostali pan poseł Marek Sowa i pan poseł Daniel Milewski. Gratuluję wyboru i zamykam posiedzenie. Panie przewodniczący, ale to nie zmienia faktu, że pan przewodniczący może za chwilę zwołać pierwsze posiedzenie, czy drugie posiedzenie właściwie. A po, w takim razie proszę.
To jest bardzo dobry pomysł, panie marszałku. To jest bardzo dobry pomysł, że pan, pan marszałek zamknął już posiedzenie w tym momencie.
Jeszcze w pewnej kwestii formalnej nie można odmówić zabrania głosu nowo wybranemu przewodniczącemu. Proszę bardzo.
Panie Marszałku, Wysoka Komisjo, chciałbym bardzo podziękować panu marszałkowi za sprawne procedowanie i sprawny wybór prezydium. Szanowni Państwo, to jest druga komisja śledcza, która powstaje w parlamencie. Jej znaczenie jest absolutnie ważne, ponieważ Sejm nałożył na nas konkretny obowiązek. Tym obowiązkiem jest badanie stanu faktycznego związanego z aferą wizową. Afera, która wstrząsnęła opinią publiczną nie tylko w Polsce, ale również za granicą, która podważyła zaufanie państwa polskiego ale również pokazała to, że nadużycia i korupcja nie jest czymś, co nie było obecne w poprzednich latach. Chcemy dokładnie zbadać tę kwestię, chcemy wyjaśnić, chcemy również pokazać przykłady nadużyć, o których wszyscy wiemy. To jest rzecz absolutnie ważna i bardzo bym Państwa zachęcał do współpracy w tym, w tym zakresie. Uważam, że to, w jaki sposób pokażemy tę kwestię opinii publicznej, również może stworzyć istotne bezpieczniki związane z szybkością reagowania państwa na tego typu sytuacje kryzysowe. Bo niewątpliwie mamy sytuację kryzysową wtedy, kiedy to łapówka decyduje o tym, czy ktoś jest wpuszczany na teren Rzeczypospolitej Polskiej, czy też Unii Europejskiej. I chciałbym bardzo Państwa zachęcić do współpracy. Chciałbym, żeby ta współpraca była zgodna oraz nastawiona na cel. Chcemy pracować dość szybko, ale również chcemy przesłuchać i wykorzystać wszystkie, panie marszałku, instrumenty, które są w gestii komisji śledczych, czyli przesłuchiwanie świadków, czyli powoływanie biegłych, czyli respektowanie obowiązków stawiennictwa tych świadków, których sobie wybierzemy, ale również szybkość działania i nastawienie na cel. Cel jest bardzo ważny, bo chodzi o, o to, żeby wyjaśnić sytuację, dlaczego prokuratura nie działała na czas, dlaczego służby nie działały na czas, dlaczego była bierność i przyzwolenie na przestępstwa, które to jest prawie pewne, uda nam się po prostu ustalić, ponieważ były decyzje polityczne, które odsuwały osoby skompromitowane od obowiązków państwowych. Bardzo dziękuję, panie marszałku.
Dziękuję, panie przewodniczący. Wobec tego także dopuszczę do głosu pana posła z klubu Prawa i Sprawiedliwość, pana posła Kalety, który też się zgłosił, i na tym dyskusję zamknę. Tak, proszę.
Panie Marszałku, Panie Przewodniczący, Wysoka Komisjo, ja nie mam w zwyczaju mówienia o czymś takim, żeby pana y, y, protestować czy, czy mówić, żeby nie używać pewnych sformułowań, ale myślę, że teraz jest taki dobry moment. Otóż, panie przewodniczący, pouczam pana, że spotkaliśmy się po to, żeby stwierdzić, czy afera, jak pan to nazwał, była, czy nie była. Pana retoryka, pana wypowiedzi idą w tym kierunku, jak gdyby pan już wiedział coś na ten temat, albo pan już był pewny, w związku z tym, jak gdyby oceniając sam sposób czy styl pana mówienia, to niepotrzebnie tutaj się spotykamy, bo pan już jak gdyby stwierdził, że taka afera była. My chcemy, do, zgodnie zresztą przecież tak jak jest, jest w tytule uchwały i w tytule powołania na, naszej komisji, sprawdzić zbadania legalności, prawidłowości. Czyli nie mówmy, panie przewodniczący, pouczam pana, nie było żadnej afery, przynajmniej na ten moment o czymś takim nie wiemy. Była sytuacja, którą spotykamy się po to, żeby wyjaśnić i to zróbmy.
Bardzo dziękuję panu posłowi. Jestem ostatni, który by ograniczał dyskusję, ale wobec tego, ponieważ dopuściłem głos ze strony Klubu Parlamentarnego Koalicji Obywatelskiej i Prawa i Sprawiedliwości, a widzę, że dyskusja nabiera rumieńców, nie ograniczam jej, tylko zamykam to posiedzenie, a pan przewodniczący może z chęciami osób, które chcą zabrać głos, zrobić, co będzie już uważał za stosowne. Ja zamykam posiedzenie komisji. Taka była moja rola. Obowiązku dopełniłem. Panie przewodniczący, wszystko w pana rękach. Państwu, członkom komisji życzę tego, abyście rzetelnie, godnie reprezentowali swoje kluby, ale także mandaty posłów Rzeczypospolitej, działając na rzecz naszej ukochanej ojczyzny Rzeczypospolitej Polskiej. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy, panie marszałku. Szanowni państwo, państwo członkowie Komisji Śledczej, o najbliższym terminie posiedzenia zostaniecie państwo zawiadomieni w, w, do końca roku. Dziękuję bardzo.
Panie przewodniczący, ja, panie przewodniczący, przepraszam, może właśnie sugerując się za radą pana marszałka, dobrze byłoby zwołać następne posiedzenie od razu, żebyśmy przeszli do pracy, żebyśmy ustalili harmonogram, żebyśmy mogli ustalić plan działania. To jest bardzo ważne, panie marszałku, panie przewodniczący, żebyśmy jak najszybciej wyjaśnili to, co polecił nam Sejm, bo wszyscy chcemy to wyjaśnić.